Cześć, w tym odcinku rozpakowanie smartfonu Wiko Lenny. Smartfon ten kosztuje 349 zł i w tej cenie idzie kupić lepsze, ale są one większe lub po prostu serwisy pozostawiają po prostu wiele do życzenia. A ten smartfon dość ciekawie się prezentuje. Na opakowaniu nie mamy nic szczególnego. Parametry techniczne nie są zbyt interesujące w tej cenie, ale to wiadomo. 5 cali, rozdzielczość 854 na 480. Jest to mała rozdzielczość jak na ekran 5 cali, ale i tak gęstość punktów jest większa niż w jednym tablecie. Aparat 5 megapikseli, tylnia, front to jest zwykła 0,3, dual core procesor 1,3 GHz i to jest największa wada tego urządzenia, bo w tej cenie już powinien być procesor czterordzeniowy, a niestety nie ma. 4 GB pamięci ROM z możliwością rozszerzenia do 32 GB. Android 4.4 KitKat to wiadomo, to już jest tak właściwie standard. I H+ to znaczy, że jest transfer do 21 megabitów na sekundę w trybie 3G i Dual SIM. Tutaj nie mamy nic ciekawego, importer, producent. Tu też nic specjalnego. Tu mamy naklejkę, jakieś takie. To by było tyle, jeśli chodzi o opakowanie. Przejdźmy może do rozpakowania. A więc to jest paragon, w innym przypadku może być faktura. Co tu dalej mamy? To jest smartfon, za chwilę go obejrzymy. Taka wytłoczka. To jest karta gwarancyjna. Dodatkowa obudowa. To jest plus dla producenta. Dużo to jest bajerów. Słuchawki. Niestety są one badziewne, ale trudno. W tej cenie to się nie ma się co spodziewać. Kabel mikro USB. Standard taki, bateria. Tu może nie widać, dokładnie być widać, ale tu jest 1800 mAh. To jest standard. Nie wiem, co to jest. To są takowe adaptery, ale po co one są, to nawet nie wiem dokładnie.
Nie bardzo wiem, po co są te adaptery. A, tu jest instrukcja obsługi. To jest pewnie jak włączyć i wyłączyć smartfon, no, że ona jest w różnych językach, przez to tu tak dużo jest. Ładowarka sieciowa nie robi dobrego wrażenia. Natężenie 5 V na 700 mAh, więc jest taka nietypowa, bo większość to ma albo na 500, albo na 1 A, a tu mamy 700 mA. Także ładowarka też taka standardowa. To by było tyle, jeśli chodzi o zestaw. Sam smartfon prezentuje się dość ciekawie. W ten sposób mamy tutaj wyświetlacz, znaczy folię na wyświetlaczu, które nie ma tu różnych takich głupot popisanych. Dość ładnie się prezentuje. Pierwsze uruchomienie trzeba zrobić. Zobaczyć, czy ten wyświetlacz, bo tak naprawdę nie wiem, jak ten wyświetlacz świeci. Dwie karty SIM, tak jak wcześniej wspomniałem. Bateria fajnie cienka i od razu go włączymy. No. To by było na tyle, jeśli chodzi o takie rozpakowanie. Za jakiś czas go zrecenzuję. Z wyglądu się całkiem nieźle prezentuje, naprawdę. Wyświetlacz widać, że nie jest najwyższych lotów, ale to w tej cenie nie o to chodzi. Głównie mi zależało na wielkości wyświetlacza. Gdzieś tu jest ładnie zrobiony. No zobaczymy. Jest konfiguracja. Więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.